Cześć! Zgodnie z zapowiedziami eksploruję inny kanon i tym razem przeczytałam książkę pod tytułem Profesor Stoner i naprawdę bardzo chcę ją Wam polecić. Jak miło jest przeczytać książkę, która nie opowiada o historii miłosnej, nie opowiada o zagadce, nie, nie dotyczy czegoś krótkiego, czegoś, opowiada jakiegoś wycinka, nie opowiada jakiejś zagadki, nie opowiada o jakiejś relacji pojedynczej, nie opowiada o jakimś związku, który się zaczyna, kończy i ma perypetie i tak dalej, tylko opowiada o życiu. Jest to książka o życiu. I to, to mnie bardzo uderzyło w tej książce. Opowiada historię profesora Stonera, człowieka, który pochodził z bardzo biednej rodziny. Jego rodzice byli ubogimi gospodarzami, którzy stwierdzili, że zanim syn przejmie gospodarstwo, powinien iść na studia, ponieważ powstał właśnie kierunek rolnictwa i on powinien to studiować, żeby potem wrócić na rolę i, i przejąć gospodarstwo. Stoner posłusznie udaje się na studia i studiuje rolnictwo, ale po jakimś czasie odkrywa, że to nie rolnictwo go interesuje, tylko literatura i nauczanie. I wsiąka w samą przyjemność nauki, wsiąka w historię literatury, w takie życie akademickie całe. Z jednej strony nie chciałabym wam opowiadać całej historii, z drugiej strony cała historia jest opowiedziana tutaj na obwolucie. I jest to kolejna z książek, zaraz po Rzeczach Pereka, której nie szkodzi opowiedzenie całej fabuły. To znaczy, nawet jeśli przeczytacie tutaj i uznacie, że mm, to jest jakiś spoiler, nie, to nieprawda. Dlatego, że to jest książka o życiu i najważniejsze jest to wszystko, co jest poboczne. Bo oczywiście z, z tego, co tu jest napisane, dowiecie się, że, że miał żonę, że miał córkę, że w pewnym momencie swojego, że, że był generalnie nieszczęśliwy, w pewnym momencie swojego życia poznaje kobietę i okazuje się, że, że związek i miłość mogłaby wyglądać inaczej. Ale cała ta książka jest o, o tym, jak podejmujemy wybory w swoim życiu. Jak o tym, że każda nasza decyzja, każde drzwi, które otwieramy, zamykają nam ileś innych drzwi. I o tym, że nie zawsze, nawet mogąc zyskać coś fajnego, jesteśmy w stanie pójść tym tropem, dlatego że inne rzeczy, do których się przyzwyczailiśmy, albo które są dla nas równie ważne, okazują się, przeważają w danej sytuacji. To, co mi się też bardzo podoba, to to, że mimo, że Stoner naprawdę nie miał jakiegoś super szczęśliwego życia i, i spotykało go wiele przeciwności, to nigdy się jakoś tak specjalnie nie emocjonował. To znaczy on przeżywał wszystkie te rzeczy, było mu źle, było mu dobrze, było mu różnie, ale to nigdy nie, Nie skłoniło go do takich przemyśleń, że to, to życie jest bez sensu, ja się zabiję, albo on się nigdy nie dawał jakoś tak bardzo porywać temu wszystkiemu. I generalnie cała ta opowieść mówi o tym, że w życiu najważniejsze jest życie. Brzmi to może banalnie, ale kiedy to czytacie, daje ta książka taki obraz dojrzałego, mądrego człowieka, który wie, że w życiu najważniejsze jest to, żeby je przeżywać. Nie żeby lecieć za każdym porywem serca i emocji, yy, tylko żeby... To nie chodzi o to, że, że trzeba mieć jakąś swoją strategię wielką, że po prostu życie się jakoś tam toczy i owszem, to jak ono wygląda, zależy od tego, jakie decyzje podejmujemy, ale też o tym, że nie zawsze jest łatwo podjąć jakieś decyzje, że czasami człowiek tkwi po prostu w miejscu, nie wie, co go powstrzymuje, ale żyje mimo to i mimo tego może być jeszcze chwilami zadowolony. Jest to książka smutna, jest to książka przejmująca. Jest to książka o dojrzałym człowieku, o tym, jak, jak dojrzewał też. Ale książka jakich mało i ja się naprawdę cieszę, że mogłam ją przeczytać, bo bardzo, bardzo mi się podobała. Jest to też książka o tym, że wszyscy jesteśmy samotni. Że wszyscy jesteśmy w życiu samotni i choćbyśmy mieli nie wiem jakie relacje, nie wiadomo z kim, przeżywamy to życie sami. Ale jest w tej konstatacji jakiś spokój i coś takiego dobrego. Także tę książkę z innego kanonu serdecznie Wam polecam. I to, że przeczytacie praktycznie całą fabułę na obwolucie, nie zmienia tego, że warto przeczytać profesora Stonera. Dzięki.